Dzień dobry. Siedzę tutaj, jest gorąco, trzydzieści stopni chyba, włączyłem sobie klimatyzator tutaj i, i głośno będę mówić, bo szumi to. Na początku chciałem oświadczyć, bo film dedykuję panu ja, ja, e, Jakiemu Patryku.
Budzicie się czasem w nocy? Olga Tokarczuk nie może spać, bo jak oświadczyła, ma depresję klimatyczną.
Ja chciałem ten film dedykować panu Jaku Patryku, żeby oświadczyć mu, że nie czytałem, nie czytam ani nigdy nie będę czytał żadnej książki Olgi Tokarczuk. Jedyne książki, jakie ja czytałem, to ostatnio te czytałem. Te. O, a tą to nawet dwa razy przeczytałem, bo za pierwszym razem nie zrozumiałem, o co chodzi. Niejaki Patryk Jaki zapytał, jak Tokarczuk może spać spokojnie,
No bo jak ta autorka może spać, skoro sprzedała dwa miliony książek, wiedząc, że do produkcji jednej kartki papieru potrzeba sześć litrów wody?
a ona sprzedała dwa miliony książek. Tak się jej zapytał, że sześć litrów.
Sprzedała dwa miliony książek, wiedząc, że do produkcji jednej kartki papieru potrzeba sześć litrów wody.
Dlatego Andrzej, prezydent nasz, nie sprzedał e, dwóch milionów e, swoich książek, tylko żeby było ekologicznie, sprzedał dwóch książek, dwóch, dwie książki. Dwie książki. Kadencja w przestworzach i Nasz prezydent.
A na każdą tonę papieru trzeba uśmiercić aż siedemnaście drzew.
Dlatego właśnie, żeby ratować planetę przed książkami Tokarczuk, y, y, PiS wycina codziennie tysiące setków hektarów lasów, bo to jest taki wyścig. Kto pierwszy, nie? Czy PiS wytnie wszystkie drzewa, zanim Tokarczuk na tych drzewach napisze swoje książki. A jak PiS wygra, no to Tokarczuk się będzie mogła w dupę pocałować ze swoją Jakubową twórczością, nie?
I ona się dziwi, że nie może spać.
Dlatego właśnie Mateusz Morawiecki za książkę o sobie nie wziął nic. Książka jest po prostu ekumeniczna. Nie, nie.
Pieniądze, które zarobiła na książkach, przecież to wszystko drukowane na specjalnym papierze, na bazie lnu lub bawełny, a przecież dziś samo hasło bawełna to prawie rasizm.
A taki Jarosław Kaczyński na przykład w ramach protestu ekologicznego, tak zwana piątka dla ekologów, to on nie używa w ogóle bawełny i używa tylko nawet w garniturach, wszystkie garnitury ma z plastiku, tak tworzywa sztuczne, plastiki, nie? A jedyne naturalne tam rzeczy, które ma w ubraniach swoich, to jest ten, no, łupież.
Jak myślicie, czy Olga Tokarczuk na te wszystkie spotkania autorskie za granicą jeździ rowerem? A może lata samolotem i produkuje C O dwa?
A para prezydencka jak leci na wakacje do Jastarni, yy, samolotem leci, tak, ale zawsze lecą lotem ślizgowym, wyłączają silniki, yy, ta pierwsza dama mówi stop, silniki wyłączamy i oni wtedy lotem ślizgowym, no i tak szybowiec lecą. A na miejscu biorą rowery od razu, znaczy Andrzej bierze nawet skuter wodny, żeby było bardziej ekologicznie.
I ona się dziwi, że nie może spać.
Bo pierwsza książka nazywała się Kadencja w przestworzach, a druga książka ma się nazywać Kadencja e, na skuterze.
Przecież to wszystko drukowane na specjalnym papierze. Na kampusie Trzaskowskiego jest wiele rzeczy, które powinno spędzać sen z powiek pani Tokarczuk.
W przeciwieństwie do pani prezydentowej, której sens powiek nic nie spędza, tylko makijaż, jak go na powieki za dużo nałoży sobie i na noc nie zmyje. Albo jak se rzęsy na przykład, tak, jak se rzęsy za ciężkie przyklei, to nieraz nawet jak gdzieś idzie, to z zamkniętymi oczami, bo, nie, bo takie ma ciężkie rzęsy, że nie może otworzyć. Dlatego tylu rzeczy nie widzi.
I ona się dziwi, że nie może spać.
A nie daj Boże, jak pudru za dużo się narzuci tutaj na twarz, to ludzie to, to potem ust nie da rady otworzyć, bo tak jej to ciąży. Przy okazji ja byłem na stronie pani prezydentowej, to słuchajcie, pokażę wam o tu. Zobaczcie, doznałem szoku, jak zobaczyłem to. Widzicie? Tak wyglądałem po przeczytaniu nagłówka. Czytałem nagłówek tak. Ósmy rok aktywności pierwszej damy. Więc dowiedziałem się, że w ósmym roku aktywności pierwsza dama, żona prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, była na wycieczce w Lizbonie. I tam odwiedziła harcerzy. Oraz wzięła udział w niedzielnym mszy świętej. I z pewnością pojechała do tej Lizbony rowerem. A Andrzej potem dojechał na nartach wodnych. Oczywiście ciągnięty przez motorówkę ekologiczną.
Na wszystkie inne problemy i eko-wymysły pani Tokarczuk powinien pomóc napar z robaków. Bardzo ekologiczny.
Na koniec mam pytanie do panu Jaku Patryku, co pan używa do naparu swojego, że tak powiem, bo fajne to pan wyciska, co pan tam używa, bo działa u pana dobrze, widzę. I się chciałem zapytać jeszcze, czy można tego legalnie używać i potem prowadzić samochód. <laughs> I panie Patryku, przysięgam, nigdy nie będę czytał Tokarczuk. Zawsze będę czytał tylko opinię pod filmem i będę sprawdzał na Patronite, tylko będę czytał, czy ktoś mi tam wpłacił, czy nie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.